Flagę i rozpoczynamy Grand Prix Kanady.
Jedno światło, dwa światła, trzy światła, cztery światła, pięć. Astro!
And the lights out and away we go.
Astro z karą przejazdu przez aleję serwisową i wygrywa ten start.
I proszę państwa, Astro, co on zrobił? To widać, że falstart był tego zawodnika.
Tak, był falstart.
Tak, tak. Tak było. KXN teraz próbuje przecież.
O!
Co tam się stało?
Wyrzuciło, proszę państwa, Tomkona.
Tomko.
I z Nertexem. Nertex kompletnie bez skrzydła.
Nertex, co się dzieje z tym zawodnikiem, proszę państwa? Chaos! Chaos! Teraz KXN wjeżdża szeroko. Vetelinho ma o wiele lepsze wyjście, czy da radę? Zyskuje na KXN-ie, proszę państwa. Vetelinho będzie wyprzedzał KXN-a. KXN nie ma szans temu zapobiec.
Przepraszam, że ci przerwę. Walkę trzech kierowców będzie walczyć Astro z pierwszą karą.
Astro w sekundę karę, no.
I wyprzedzają KXN-a, wyprzedza Papik, ale nie wyprzedza Jukens. Osoby z rodziny, mam nadzieję, że nie przeszkadzają one w odbiorze tej transmisji. Jeśli tak, to przepraszam. Jeśli nie, to możemy skupić się na walce.
Teraz Dominguez walczy z Jukensem. Kuje o wiele więcej na Jukensie i teraz będzie próbował go wyprzedzać. Ma on DRS, mi się wydaje, że go wyprzedzi.
Tak.
Niesamowite, wyprzedza go.
Ale myślę, że będzie tu jeszcze sporo walki. Astro gdzieś tam się próbuje w tą walkę włączyć.
Astro zrobi dive bomb, blokuje koła.
Astro!
Niewiarygodne, jak tutaj nie doszło do kontaktu.
Ale Astro zyskał na tym.
Pamiętajmy, że to są koledzy z zespołu. Nie wiem, czy powinni tak mocno się
No, takie ściganie się wśród kierowców.
naprawdę nie powinni tutaj cisnąć.
O, 3 do 1 zakrętu.
O mój Boże, co się stało?
Oj, oj, oj!
Jukens!
Koniec!
Co zrobił Jukens?
Astro na ścianie.
A Astro teleportuje się i w ogóle obraca w sekundę. Chyba była już ta opcja wróć na... Bo została dodana nowa opcja taka na kierownicę, wróć na tor i cię wtedy prostuje. Ale to nieważne.
I mówiliśmy przed chwilą o tym, że tych dwóch kierowców może za chwilę do...
Państwa, Brando zyskuje ogromnie. Będzie wyprzedzał, proszę państwa, Brando wskakuje na czwartą pozycję. Wspaniały manewr tego zawodnika. I tak właśnie powinni się wyprzedzać, a Dominguez zjeżdża do boku.
Dominikę zjeżdża do alei serwisowej. Zbliża się wyczyn do Tomkona. Przypuszcza atak, jest to atak udany. Udany. Jest to atak udany. I wyczyn już przed Tomkonem. Tomkon będzie musiał jeszcze minimum raz zjechać do alei serwisowej. Jest już na 12-okrążeniowych oponach pośrednich.
Strasznie stracił.
Proszę Państwa,
Brando teraz wyprzedza Tomkona! Da radę! O mój Boże, Tomkon zjechał do...
chciałbym przerwać na moment do
Się teraz do Michesa, Dziukę z błędem, proszę Państwa, od zewnętrznej jedzie do Miches. 3. Piękne ściganie. Proszę Państwa, Domikes nie dał rady, ale teraz jest ta prosta z DRS-em, on ma przewagę tempa, on będzie miał DRS. Proszę Państwa, czy on to zrobi? Wydaje mi się, że tak. Będzie to na pewno walka, bardzo ostra.
15 okrążeń do końca.
Skrzydło ciało od to nie ma skrzydła? Chyba to było Brando, tak mi się wydaje.
Są reklamy w trakcie wyścigu. To niestety nie zależy ode mnie, tylko od realizatorów. Wyczyn! Wyczyn na ścianie mistrzów nam ląduje.
Widzę, proszę Państwa. W tym czasie zauważyć, KXN, on jedzie. On bardzo szybko jedzie. Widać, przewidziałem jego strategię.
Tak.
Teraz jechał na softy. No, piękne wyjście z szykany. On to zrobi, proszę Państwa. Jaka przewaga tempa od zewnętrznej, ale będzie Don Berton. Nie, proszę Państwa, Damiano wyprzedza Dona Bertona. Są wielkie. Czy to się stanie? Czy to... Proszę Państwa, ostatnia tutaj prosta z D, znaczy nie, to nie jest, ja, że prosta z ERS-em, proszę Państwa, KXN nie da rady.
Ostatnie okrążenie, ostatnie metry.
Teraz wszystko zależy od kar. Wydaje mi się, że Don Berton wygra wyścig. Proszę Państwa, emocje są wielkie. Czy to się stanie? Czy to się dzisiaj stanie? Don Berton przejechał ostatni zakręt i wygrywa na torze o Grand Prix Kanady. Teraz KXN, wszystko zobaczymy. Don Berton!
Berton. Don Berton zwycięzcą.
Ale jeszcze Vettelinho, może to się stanie. Nie, proszę Państwa, Don Berton wygrywa Grand Prix Kanady. Proszę Państwa, posłuchajmy Team Radio Dona Bertona.
Ale zobaczmy, jaka różnica pomiędzy Papikiem a Vettelinho.
Proszę Państwa.
Robert, bravo, bravissimo, bravissimo. That's a historical win, Robert. Thank you.
Był hymn Polski, a teraz hymn, proszę Państwa, konstruktorów. Hymn, posłuchajmy.